Plan Smart City jest przedłużeniem strategii Konin Zielone Miasto Energii. Ma wytyczać ścieżkę rozwoju w duchu koncepcji Human Smart City, miasta, w którym technologie poprawiają relacje międzyludzkie, wspierają kreatywność i przedsiębiorczość. Drogą do realizacji tej koncepcji jest szereg zadań. Mieszkańcy mogą wziąć udział w konsultacjach społecznych, aby podpowiedzieć władzom Konina, które zadania powinny zostać zrealizowane.
Konsultacje są po to, aby dowiedzieć się od mieszkańców, jakich projektów oczekują w zakresie nowoczesnego Konina, z zakresu technologii, również informacji, czyli takiego styku między mieszkańcami a urzędem, żeby prezydent mógł lepiej zarządzać miastem.
Mieszkańcy mogą się zapoznać z 35 projektami, spośród których do realizacji zostanie wybranych od 20 do 25.
Tutaj mamy na przykład zintegrowany system polityki informacyjnej, konsultacji społecznych, spółdzielczości młodzieży, aktywizacji seniorów, więc tutaj szeroko patrzymy pod tym kontekstem mieszkańców. To są też twarde projekty, bo mamy tutaj myślimy również o inteligentnych przystankach, zrównoważonej mobilności, czyli tutaj każdy aspekt miasta dotyczy Smart City, ale głównie tutaj myślimy o tym Smart City mieszkańców, czyli Human Smart City, które ma polegać na tym, że zarówno mieszkańcy biorą aktywniejszy udział w zarządzaniu miastem, no i w ten sposób też pokazuje władzom miasta, w których kierunkach iść. Oczywiście można też zgłaszać swoje pomysły. Tutaj jesteśmy oczywiście otwarci na pomysły mieszkańców. Te projekty można zgłaszać i wybierać do końca tego tygodnia, czyli właściwie do 13 sierpnia, do soboty.
Konsultacje polegają na wypełnieniu krótkiego kwestionariusza.
Ankietę można znaleźć na stronie miasta www.konin.pl. Jest wyskakujący baner, który przenosi bezpośrednio do ankiety oraz do takiego skróconego katalogu tych projektów z krótkimi opisami. Po wyborze tych projektów ten plan zostanie poszerzony o takie fiszki projektowe, które pozwolą nam na pozyskiwanie środków zewnętrznych na realizację tych planów.
Kwestionariusz będzie dostępny do soboty 13 sierpnia 2022 roku.